Cześć! Dzisiaj chciałbym Ci przedstawić lokomotywę. Zdjęcie, które zostało zrobione, muszę sprawdzić szybko, przez Dorotę. Znaczy sprawdzam, ponieważ my robimy zdjęcia obok siebie i czasami zdarza się, że zdjęcia są takie same. Zdarzyło nam się, no nie tyle pokłócić, co dyskutować na temat zdjęcia, mówiąc, no to jest moje zdjęcie. Nie, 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 to jest moje. Sprawdziliśmy, zrobiliśmy identyczne zdjęcia, dwa identyczne zdjęcia. Sprawdziliśmy czas zrobienia zdjęcia, porównaliśmy czas na aparatach i wyszło co, że ja zrobiłem je dwie minuty wcześniej, czyli podszedłem, zrobiłem zdjęcie, odszedłem, dwie minuty później Dorota podeszła w to samo miejsce, zrobiła identyczne ujęcie. Dlatego ja teraz czasami sprawdzam, kto zrobił zdjęcie. Dorota zrobiła to zdjęcie. Zastosowała taki prosty chwyt, którego celem było pokazanie ogromu, wielkości tej, tej lokomotywy. Podeszła, użyła najszerszego kąta, jaki miała, podeszła blisko i zrobiła je od dołu. To zawsze zwiększy. Jeśli podejdziesz pod zamek i chcesz pokazać jego ogrom, no to musisz podejść od dołu i zrobić mu zdjęcie od dołu. Jeśli chcesz, żeby był to malutki zameczek, najlepiej zrobić mu zdjęcie lekko pod skosem z góry i wyjdzie taki, a taki mały zameczek. Tutaj używała Canona czterdzieści D, czyli matrycę A P S C, do której miała podpiętą Sigmę siedemnaście siedemdziesiąt dwa osiem cztery zero, bardzo fajny obiektyw, użyty na ogniskowej siedemnaście milimetrów. I dzięki tej siedemnaście milimetrów to daje też to, że się zwiększa głębia ostrości w takim momencie, jeśli, bo szerszy kąt ma większą głębię ostrości niż wąski kąt, to jest raz, a dwa, no przede wszystkim ciężar tego zdjęcia się zwiększył znacznie. Użyła czułości I S O dwieście przy, przy słonie cztery i czasie jedna osiemsetna część sekundy. Hmm. I e, minus dwa E V, żeby dobrze naświetlić, żeby jej nie przepaliło nieba, żeby to wyszło właściwie. Zdjęcie oczywiście jak najbardziej w ramach, w związku z tym później wyciągnięcie w wywoływaniu tych cieni, żeby tam było coś widać. Natomiast tak jak, żeby, no, żeby tutaj, o kurzyk jakiś, żeby było widać to, co jest w cieniach, ale żeby jeszcze światło i żeby niebo nie uciekło. Tutaj widać to niebo, które jest na zdjęciu, a czyli najważniejszy element, czyli ten kocioł wielki, jest właściwie najlepiej oświetlony. Tu mamy zresztą też takie podchwytliwe, czyli trudne elementy, jak to na dole czerwone, które gdybyśmy tylko zaczęli trochę rozjaśniać zdjęcie, ono wpadnie, wypali się, po prostu ucieknie kolor czerwony z tego, zacznie się przepalać. Zdjęcia przy takich dużych kontrastach, czyli przy czarnych obiektach, są bardzo trudne do zrobienia. No, dzięki aparatom cyfrowym możemy zrobić zdjęcie, podejrzeć, czy możemy w ogóle włączyć podgląd, czyli jeśli mamy bezlusterkowca, widzimy No tak mniej więcej, bo to tak na dziewięćdziesiąt procent widzimy dokładnie, jak to zdjęcie będzie wyglądało i widzimy, jak ono będzie. Możemy sobie skorygować wtedy ekspozycją już na oko, patrząc, jak to, jak to będzie łatwiej. Jest to dużo łatwiejsze niż kiedyś, kiedy robiło się na negatywach i trzeba było sobie wyobrazić zdjęcie, jak ono będzie i do niego, do tej wyobraźni razy doświadczenie i wiedza ustawić właściwą ekspozycję. Dzisiaj można uzyskać takie dobre, właściwie naświetlone zdjęcie szybciej. Natomiast to, czego nie uzyska się w żaden sposób, to jest sposób widzenia i sposób wymyślenia, że podchodząc bliżej i robiąc go od dołu, zwiększy mi się waga tego przedmiotu, który jest. Jeśli ja bym wziął, nie wiem, no ten aparat i zrobił go z niska od dołu, w ten sposób zdjęcie mu o tak, tak, o tak, o tak, gdzie to jest tak, o tak, o tak, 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 bliziutko, ustaw na niego ostrość, proszę. O, blisko, o, zrobił zdjęcie, to on będzie wyglądał, tylko musiałem to zrobić tak dobrze, jako wielki, a jeśli zrobię go o tak, to będzie wyglądał jako mały. I to warto o takich sztuczkach pamiętać, warto je stosować, jeśli chcemy podkreślić ciężar zdjęcia. Szeroki kąt, blisko i od dołu. I tyle. <laughs> Dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam do obejrzenia innych filmów z serii Foto Inspiracji.